Udało się. Nagrywa się. Tak. Dzisiaj pizza radości mnie sama zaskoczyła. Wzięliśmy, zaraz znajdę, kurczak, super tuńczyk. Oregano, sos, tuńczyk, kukurydza, papryka, cebula, sos biały. 30 zł i 49 groszy. Jakby chciał to zamówić i to oni twierdzą, że to jest średnie. 25 cm. <clears throat> Zgadzam się z tym, to miało 25 cm długości. Ale to były 4 kawałki. Zjadłem dwa i byłem głodny. Tyle. Tyle z tego. <clears throat> Rocznicowa aktualizacja Sea of Thieves, tego nie gram. Avengersi już są na drugim rankingu najlepiej zarabiającym się filmie ogólnie, w całym. Doganiają już prawie Awatara z 2009 roku, który, zaraz, to chyba Worldwide 2788, ale nie wiem, czy to jest już chyba zamiast, to jest 2, nie miliony, miliardy dolarów. To dobrze. To bardzo dobrze, to jest bardzo dobry film. Niestety jeszcze 2 dni, żeby móc spoilerować ten film. To jeszcze. Na Starym Rynku, bo byłem dzisiaj na Starym Rynku, lejsy zostały rozdawane i takiej małej paczuszki, to ją wyrzuciłem, dostawałeś 4 chipsy. Do tego do spróbowania i spróbowałem, powiedziałem, no nawet spoko, tylko tak, mało. No cóż, to tylko do spróbowania. Pierogi dzisiaj były, nie polazłem. Bloodborne prawdopodobieństwo jest 90%, że kupię. Już 2 miliony 646 2 miliony 400, 646 tysięcy 237 dolarów już jest na Bloodborne. I co tam dodali teraz? Jakiś PvP, to dobrze. I 4 Hunting Dogs. Za 2 miliony 700 tysięcy dolarów będą 4 Keepers of the Old Lords. Nie no, fajnie. Czyli tak, dostaniesz Sorry. 12 miniaturek, 28 enemies, 5 bossów, 4 hunterów, 300 plus kart, 20 tails, 9 dashboard i plus 40 tokens. A nie wiem, czy to jest exclusive. Chyba to są do ekskluzywy, że można coś tam. Już są 3 dodatki? Brege, Polsk Training Castle i Jargon Usle Village. Cóż, fajna work in progress box. To będzie zajebista gra. Tylko niestety w maju 2020. Tak. Możesz nawet tych dolara dać. Po co? Po co dawać dolara, jak już na 9. Tak, maju 2020 dobrze. Another in the World. 20 dolarów trzeba dopłacić do Polski. Jeszcze 9 dni. 9 dni, czyli 5, 14 kończy się. Tego zapłacę. I zobaczymy, jak to będzie. Start ma już 10. Oglądałem jeszcze troszeczkę Yakuzy.
Ja.
Tak, Yakuzy, do tego jeszcze Personę 4. Coś jeszcze tam dokończyłem. A anime prawie dokończyłem ten o automatach i dowiedziałem się, że w 95, bo dalej nie sięga pamięcią strony, 100 jenów było warte, nie wiem czy współczesnych, ale 2 grosze. Więc na automatach dużo można było wydawać. W Japonii oczywiście. Jeżeli mieli taki sam przelicznik, że my zarabiamy średnio 2400 złotych. Kalkulator. 2400 złotych podzielone przez 0, 0, 2, jakieś 120 tysięcy jenów. Zobacz to. Czekajcie. Czekaj, czekaj, czekaj. Jeżeli 100 jenów to jest 2 grosze. A jedna złotówka to było 40 tysięcy jenów. 40, to jest 40 razy 96 milionów. Boże, ty mój, to już w milionach szło. Ale to jest Japonia, to było taki boom w milionach. Tak jak kiedyś my też mieliśmy miliony. Wszyscy nasi rodzice byli milionerami. Jak nie wiecie, to mogliście zapytać się ich i powiedzieć: tato, mamo, czy byłaś milionerem? I odpowiedzą, znając życie, tak! Byliśmy milionerami. Bo tak była inflacja. A, jakby ktoś chciał wiedzieć, nie chcę wam przekazać 10 złotych.
Bo niestety nie zgadzacie się z tym, co napisałem tam raz. Chciałem zedytować i zedytowałem przez kilka sekund, było, że na ulicy tam jest CD Projekt Red. No, niestety zgadza się tą informacją, byłem tam w środku, więc jest. Inni tam z redakcji CD Action, PS Extreme i Niezależni też byli i są. Jeszcze dokupili tam dalszy budynek, to było na spotkaniu nie twórców, tylko inwestorów CD Projektu. A jeżeli masz jedną akcję, to nie wiem, czy to już, chyba to już było dawno temu, inwestorom za jedną akcję zwracali, dawali tak od nich za zyski złoty 20 od jednej akcji. Więc jak miałeś 100, latar, chyba 120 dostałem. No, 100, 120. Zawsze powiedziałem, 120 zł. Też trzeba mieć, mam dobrą. Czyli 120 zł za 100 akcji. Nie dużo, ale pomyślcie, ile tam jest akcji ma CD Projekt na giełdzie. A Osm jest pierwiastkiem chemicznym z grupy żelazców, triad platynowców ciężkich. Nazwa pochodzi od greckiego słowa osm, oznaczające zapach. Gęstość osmu wynosi 22 lub 22,6 grama na centymetr sześcienny. Czyli centymetr, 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 centymetr i to ta 1 centymetr osmu waży 22 lub 26 gram. To pomyślcie sobie, że tutaj było nawet ile metr sześcienny waży osmu. Było napisane. 22 590 kg na metr sześcienny. A po co wam to? Myślicie, że kłamie? Nie, niestety taka jest jego waga. To jest najcięższy. Ma największą gęstość. I tu możecie poczytać sobie fajne rzeczy. Dowiedziałem się o tym, bo matka szukała najcięższego pierwiastka. Dowiedzieliśmy się. Z metali oczywiście. Do tego jeszcze grałem z sąsiadką naprzeciwka Syberię. Im dalej w las, tym więcej drzew do zarąbania, bo okazuje się, że jak jesteś na statku i atakuje ci potwór, tak, spoilerman, to ja, to jeżeli wykonasz nieprawidłowej akcję, czyli użyjesz racy wcześniej niż zaplanowani to twórcy, to chuj, ujdzie, nie ma. Została wykorzystana i już musisz czytać ponownie grę.
To jest coraz bardziej wkurwiające tę grę. Jeżeli coś nieprawidłowo zrobisz, tak jak twórcy zapowiedzieli, że pierw do A, B, C. Jeżeli ominiesz od A do C, to już gra się żegna i nara, musisz restartować tą grę albo wczytywać poprzedniego save'a. A i jeszcze oczywiście filmiki są nieprzerywalne. Nie przerwiesz je. Więc dwa razy oglądaliśmy ten moment, jak ona wjeżdżała do szpitala psychiatrycznego. To było wkurwiające. Wciskałem wszystkie litery na klawiaturze i liczby. Od 1 do 9 do 0. I żaden nie działa. Może jakaś jest kombinacja, która anuluje filmiki w tym fenomenalnym złym dziele, jaka nazwali to Syberia 3. Opowiadające dalszą historię Kate Walker, Walker Kate. Ale skończymy to. Jeszcze mamy do tego dodatek. Jeszcze jedna kwestia, to już ostatnia o tym <clears throat> o kochanej Syberii. Nasz Oskar, który jest robotem, nie może wyjść nagi. Co? Pytałem się, no, o Oskar, ty do kurwy nędzy jesteś robotem zaprojektowanym. Więc po co ci ubrania? Nie wiem. A i chciałem kupić tutaj drona. O, tani dron, tani dron, kurwa, jak patrzę na cenę 2000. Ja pierdolę. No ale on ma 4K w 30 klatkach. Niby maksymalna prędkość to 72 km. Zasięg 800 metrów. Bateria 2800 mAh li polymer. Czas pracy 33 minuty. Rozdzielczość wideo 4K Ultra HD, nie wiem kto po chuj tak pisać. Można tak 4K 2168p Ultra HD, to jest to sama nazwa, do 30 klatek. Full HD 1080p 60 do 60 klatek, a HD 720p do 60 klatek. Rozdzielczość zdjęcia to 4800 pikseli na 2700 pikseli. Format, obsługa karty do 128 GB albo gigabitów. Akcelerator, żyroskop, czarny, 480 gram. Uff, mały. Ale nie wiem, czy nie trzeba byłoby. W Warszawie jest mało miejsc, gdzie można polatać bez zezwolenia.
Idziesz do tego boru. To nie wiem, jak teraz się obecnie to nazywa. Ale cóż, tam trzeba byłoby zgłaszać się, czy możesz przelecieć podczas tego, bo są strefy, których nie możesz nagrywać, bo ci zestrzelą. Strefy wojskowe takie są. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się podłogi. Do zobaczenia we wtorek. Pa, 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 pa.